Witam Was, kochani, serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na horoskop dla wodnika na ostatnie miesiące roku, czyli wrzesień, październik, listopad, grudzień. Zaczynam czytanie, wyciągam sobie wyrocznię przewodnią, co nam pokaże dla wodnika na, na końcówkę roku. Tak, zobaczymy, co nam się tutaj pokaże jeszcze, tak, co, co ważnego powinniście jeszcze usłyszeć w tym roku. Oj, coś mi się nie chcą tasować te karty. Dobra, patrzymy sobie. Coś mi wypadło. Bezwarunkowa miłość, ale wkładam tą kartę. I zobaczymy, co tutaj dla Was będzie w przekazie. Odpoczynek, ale piękna karta, kolor, kolorów dużo. Odpoczynek, tak? Jakiś relaks. Zobaczę, czy coś jeszcze jest tam. E, jak jakbyście się mieli na coś szykować, tak? Czyli ta końcówka roku e, może być takim zwolnieniem, może być, tak? Po to, żeby... Mhm, tak, odpocznij, zrelaksuj się, żeby naładować swoje baterie, żeby poczuć bardziej siebie, swoją duszę, żeby y, właśnie zaznać spokoju i harmonii, tak? Zadbajcie o spokój, o harmonię we własnym życiu. Tak, i również tu są delfiny. Delfiny symbolizują, mówią tutaj o tym, żebyście e, odsunęli się od każdej negatywnej tutaj sytuacji, od jakichś konfliktów, od jakichś stresów, więc e, jakiś chaos, brak harmonii może się pojawić po to, żebyście właśnie spróbowali od tego się odseparować. I wprowadzanie, delfiny to ogólnie są symbolem szczęścia, tak? Więc tutaj radości raczej, tak? I to jest symbol dla Was, by jak najwięcej wprowadzać harmonii, radości w tym roku, tak? Dla wodnika tutaj. Nie stresować się, nie wchodzić w żadne potyczki słowne, w żadne konflikty, na luzie podchodzić, z dystansem do wszystkiego, tak? Przemęczenie również może powodować stres, może powodować niepokój, może wtedy łatwiej wejść w jakiś konflikt, tak? Zobaczymy sobie, co nam tutaj energie tarotowe podpowiedzą na końcówkę roku dla wodnika. Co wodniczek powinien jeszcze tutaj nam usłyszeć?
Tak. Patrzymy energię wstępna, początkowa, trójka mieczy. No. Będzie się działo, kochani. Ból serca to jest. Ósemka buław. A pod spodem macie szóstkę buław. Wy z czegoś wyjdziecie obronną ręką, albo to jest wasz sukces, to jest jakiś wasz triumf, tak? Być może gdzieś będziecie wyjeżdżać. Możliwe, że jeszcze niektórzy w tym roku wyjadą na wakacje, tak? Bo szóstka buław czasami symbolizuje podróż, więc takie coś też może być. Takie wakacje w tym roku jeszcze mogą być jak najbardziej. Ale to, to, to też chodzi o to, że wy... Szóstka buław często też przynosi harmonię w domu, tak? Więc to też może być dla was symbol, że wyjdziecie z tego i tak dobrze. Tak, paź buław, tak wiecie co? Hmm, tylko pierwsza karta jest trudna, to jest jeszcze wyciągniemy sobie dwie energie, to jest energia e, jako wyzwanie dla was, tak? Wyzwanie dla was, dla wodnika, jest karta księżyca i energia sprzyjająca, energia sprzyjająca. Energia sprzyjająca to jest as mieczy. <laughs> Odwróciły mi się karty, widziałam tą kartę, tak. As mieczy. No to już Wam opowiadam, co ja tutaj widzę. Pierwsza karta, no to macie tą trójeczkę mieczy. No to jest trudna karta, tak? Ona mówi o zranieniu, o bólu serca, o tym, że gdzieś tam możecie rozpaczać, tak? Może ktoś was skrzywdzić, albo wy ciągniecie za sobą jakiś smutek, żal, lub rozpoznacie coś, co sprawi, no, wam duży smutek, tak? Przyniesie wam duży smutek. Może być też trudna komunikacja, tak? Bo są karty komunikacji, zobaczcie. Są karty komunikacji? Są. To jest paź buław i ósemka buław. One często mówią o wiadomości, o komunikacji, komunikowaniu się z kimś, na przykład zdalnie, tak? I to będzie trudna, kochani, komunikacja, tak? Bo jest trójka mieczy. Ale patrząc na to pod innym kątem, to wy będziecie wychodzić ogólnie z, z jakiegoś smutku, z jakiegoś żalu, bo to jest ruch do przodu, tak? Być może dostaniecie dobrą wiadomość, też tak może być, która was w jakiś sposób uwolni od tego. Albo po prostu ruszycie do przodu, to jest ten ruch do przodu, i pootwieracie się na nowe możliwości, nowe opcje, jakieś nowe znajomości tutaj też mogą się pojawić, kochani, tak?
Więc takie coś na razie tutaj widzę. Będziemy patrzeć jeszcze z wyroczni, co tam do Was przyjdzie. E, jako wyzwanie macie księżyc. To jest zamartwianie się, kochani. To są jakieś lęki, jakieś obawy lub coś jest przed Wami zakryte, utajone i to trzeba odkryć, tak? Czyli tutaj mm, mm, tak jakby intuicja Wam może podpowiadać, w którą stronę macie iść, a Wy macie jej posłuchać. Być może właśnie nie słuchacie i stąd jest to wyzwanie, ale to mo- może być też to zamartwienie się, te wasze lęki, obawy, co dalej, tak? Hmm? Dobra, przechodzimy sobie dalej. As mieczy. Jako e, energia wspierająca to jest, kochani, odcinanie się, tak? Odcinanie się od tego, co trudne, odcinanie się od, od wszystkiego, co Wam nie służy, tak? Więc tutaj typowo wprowadzenie resetu, e, takiego odpoczynku, odsunąć się od, e, od tych, kochani, zranień, tak? Zamknąć to już za sobą. Jeżeli jest osoba, która Was ciągle rani, no to po prostu odcinamy ją i idziemy do przodu. Otwieramy się na nowe możliwości. Ja nie mówię o wchodzeniu od razu w nową relację, tak? Bo to nie o to tutaj chodzi. Ale jeżeli miałoby to chodzić na przykład dotyczyć pracy lub czegoś innego, to tutaj nowe opcje są przed Wami, tak? Jak najbardziej, jeżeli szukacie nowej, jeżeli szukacie pracy, no to tutaj jakieś nowe możliwości się y, otwierają. Nie ma, nie ma sensu się zamartwić, tak? Trzeba tak jakby odciąć się od emocji wtedy, tak? A Smiecze też mówi o tym, że przyjdą takie inspirujące pomysły, tak? Które rozwiążą wasze problemy, waszą sytuację. Dobra. Patrzymy sobie, co jeszcze nam przyjdzie tutaj. Co jeszcze nam tutaj się ukaże dla wodnika na ten rok. Co jeszcze przyjdzie dla wodnika na ten rok? Zobaczcie, jest karta Between Worlds. Pod spodem była, tak? Zwróciłam na nią uwagę. Ona często mówi o tym, że czegoś nie dostrzegacie, tak? Być może żyjecie za bardzo w lękach, w obawach, albo w jakimś smutku tutaj i nie dostrzegacie, że idzie nowe dla was, tak? To są te nowe możliwości, ale je trzeba zauważyć, tak? Stoicie jedną nogą w starym, a drugą chcecie już tutaj się wyrywać. To jest druga opcja, tak? Hmm? Jedna opcja mówi o tym, że nie dostrzegacie czegoś, że jesteście... E, intuicja wam dobrze podpowiada, tak? Intuicja wam dobrze podpowiada i słuchajcie tego. A druga opcja jest taka, że balansujecie między dwoma światami, tak? Nie robić tego, iść do przodu, podcinać się od przeszłości. Dobra. Zobaczymy sobie, co dla wodnika tutaj przyjdzie w końcówce roku. Rozmyślanie, zobaczcie. Rozmyślanie spowoduje u was zamartwienie się, lęki i obawy.
Nie robić tego, kochani, tak? Nie rozmyślać za dużo. Nie tkwić w głowie. Tak, pokierować się typowo intuicją, tak? Wyciszyć umysł, posłuchać intuicji. Intuicja Wam będzie bardzo dobrze podpowiadała. I macie pod spodem zmianę. Zobaczcie, jest wiatr zmian, tak? Dobra, patrzymy, co jeszcze nam tutaj przyjdzie dla wodnika. Co tutaj przyjdzie dla wodnika w tym roku? Mhm. Sabotażysta wewnętrzny. Czekajcie, odsłonię mikrofon, bo nie wiem potem, jak to słychać, jak go zasłaniam włosami, ale zobaczcie. Never ending story. To, są, to jest wasz umysł, który płata wam figle, tak? Możecie w głowie siebie krytykować, tak? To wrócę do tej karty, która mi się pojawiła. Osoby, które siebie gdzieś tam krytykują, albo sabotują, albo nie ma tej pewności siebie, jest związane z tym, że brakuje wam miłości wewnętrznej, tak? I nad tym trzeba by było popracować w tym roku. To jest idealny moment na to, tak? E, mogą pojawiać się jakieś trudne historie, trudne wydarzenia, powtarzające się tak jakby w, w schemacie, a one są spowodowane tym, że gdzieś tam nie podcinaliście przeszłości, że żyjecie albo w przeszłości, że czegoś nie zaakceptowaliście, albo jest to nieukochanie siebie tutaj, tak? A może być inaczej, moi drodzy, może być inaczej. Nie powracać do tego, tak? Nie wchodzić w ten smutek, nie wchodzić w ten żal, nie wchodzić w jakieś lęki, bo to spowoduje, że będzie tego więcej i więcej. A wszechświat was tu wyrywa do zmian, tak, żeby było wam lepiej. Jest energia yin, czyli energia żeńska, ona też właśnie tutaj będzie mówiła o intuicji, ale o tym, żeby skupić się na swoim wnętrzu, tak? Być bardziej takim receptywnym, wrażliwym, łagodnym, ale nie nadwrażliwym. Tutaj trzeba znaleźć taki balans, żeby nie wpaść w tą drugą stronę. Dobra, jeszcze zobaczymy sobie. Albo wiecie co? Ja sobie zobaczę tutaj w tym roku, kiedy będzie dla Was taki korzystniejszy czas, dla wodniczka, w tym roku dla Was korzystniejszy czas. Czwóreczka. Do czterech dni albo do czterech tygodni. I to nie, bo to jest tak, w każdym momencie, kiedy, bo to, u każdego to będzie indywidualnie, w każdym momencie, w którym słuchacie to czytanie, to od tego momentu, od momentu, kiedy to słuchacie, to Was dotyczy, tak? Cztery dni, cztery tygodnie, czyli do miesiąca czasu powinno być tutaj już całkiem fajnie, albo już w bardzo szybkim tempie.
W szybkim, w krótkim czasie się coś tutaj wydarzy, tak, dla wodnika. Zobaczymy, co nam się tutaj ukaże. Właśnie, jest karta śmierci, tak? To jest transformacja, to jest zakończenie czegoś, co powinno już odejść i to się zakończy, tak? To się przetransformuje, tak? Pod spodem macie czwórkę kielichów, kochani. I zobaczcie, jest piątka, piątka mieczy. I być może to jest właśnie z tym związane, że wy zaczniecie nad tym pracować, tak? Czwórka kielichów to jest smutek, to jest skupianie się na tych trzech rozlanych misach tutaj, a ktoś przychodzi z tą nową propozycją, z tym nowym, z tymi okazjami, a wy możecie tego nie dostrzec, bo ciągle skupiacie się na tym, czego nie macie, albo coś, co sprawiło wam ból i smutek, tak? A tutaj macie szansę to przetransformować, zakończyć i wyjść z tego sabotażysty. Popatrzcie, z piątka mieczy, tak? To jest ta sama energia. W głowie siedzicie mocno, za mocno, tak? Za dużo jest takiej krytyki, niedowierzania we własne możliwości. Myśli was mocno tutaj ściągają w dół. Nie robić tego, moi drodzy. Okej, dobra. No to zobaczymy sobie, co po tym czasie może do was zawitać tutaj. Jak się przetransformujecie. Co po tym czasie może dla wodnika zawitać, jeżeli się przetransformujecie. Poddacie się zmianom, bo nie każdy... <clears throat> Odkryjecie. Odkryjecie jakiś fałsz tutaj, bo tutaj jest nie wszystko złoto, co się świeci, czyli yy, wiecie co, wygląda to na to, że mm, ktoś albo przy was nosi maskę, albo ktoś da, y, przyjdzie do was z jakąś y, trudną propozycją i wy to, wy to y, albo od, odetniecie od siebie osobę, która jest po prostu no, fa- fałszywa, która zakłada maski, która y, daje takie złudne obietnice, y, albo odkryjecie taką osobę, macie szansę to zrobić. Hmm? Jeżeli wyjdziecie z głowy, będziecie słuchać własnej intuicji, tak? Nie bądźcie ślepi, moi drodzy. Wodniczek, co tu jeszcze ma w przekazie? Chaos i konflikt, tak? Ta karta ma podwójne znaczenie i ja powiem jedno i drugie, tak? Jedna karta mówi o tym, że wyjdziecie z jakiegoś chaosu, wyjdziecie z jakichś konfliktów, tak? Albo wyjdziecie na chwilę w jakiś chaos po to, żeby po prostu raz na zawsze z tego wyjść. Kolejna rzecz tutaj w przekazie, możecie się pozbyć i to by też pasowało, moi drodzy. Możecie się pozbyć tutaj tak jakby z własnego Nie wiem, czy to powiedzieć, charakteru. Pozbędziecie się tak jakby nie z własnego życia, tylko z samych siebie cech, które wam nie służą, tak? Czy to jest użalanie się nad sobą, czy to jest negatywne myślenie, czy ten właśnie krytyk sabotażysta, macie szansę się tego pozbyć. Za ten czas. No, popatrzcie, jest karta spokoju, tak? Czyli wy, wy totalnie będziecie z takich trudnych energii wychodzić. Przynajmniej y, wszechświat będzie pokazywał, że, żeby z tego wyjść, tak? Y, trudne macie czytanie, nie powiem, macie bardzo trudne i jest karta elastyczności, tak? Która mówi o tym, dopasowuj się do, do tego, co jest i na pewno pozbywajcie się fałszywych osób, które gdzieś tam mogą być, tak? Które gdzieś noszą maski, które mogą was prowokować do różnych sytuacji. Również pozbywajcie się tych cech w sobie, które was mocno hamują. Tutaj to jest właśnie ten krytyk, to jest jakiś smutek, to jest użalanie się nad sobą. Do niczego dobrego was to nie zaprowadzi, a tutaj typowo trzeba popracować nad spokojem. Koziorożec i Koziorożec miał całkiem podobne czytanko, tak? Do wodnika, do was. Dobra, zobaczymy. Może dziwne to jest. Zazwyczaj to każdy znak ma to odmiennie tutaj, a jednak coś tu się zgadza. Nawet niektóre karty są podobne. Dobra, zobaczymy, co macie w podpowiedzi tutaj. Rada, przesłanie jeszcze na tą końcówkę roku. Mhm, kochani, bo macie jakąś e, osobę, e, naprawdę jakąś niepomyślną koło siebie, jakąś nieprzychylną, tak? Może ktoś wam życzyć nawet źle tutaj. E, jest tutaj tak jakby obrona. E, robienie tarczy ochronnej przed kimś. Hmm? Jeszcze jedną wam wyciągnę. I jest ostrzeżenie. Tutaj ostatnie słowo to jest ostrzeżenie, czyli uważajcie, bądźcie czujni. Ktoś was może chcieć wykorzystać nawet, ja bym powiedział. No, zobaczcie, jest, potem jest karta przebudzenia, tak? E, będziecie mieli połączenie ze źródłem, tylko że wy musicie przejść tą transformację, tak? A wy się z tego przebudzicie. Większość z was przynajmniej e, zrozumie, że musi z tego, z tych niskich wibracji wyjść, bo to są niskie wibracje i jest tutaj typowo obudzenie, przebudzenie, tak? Połączenie z wyższymi energiami jest, e, <clears throat> jest połączenie e, takie silne połączenie ze źródłem. I możecie sobie przypomnieć jeszcze jakieś wasze przyszłe wcielenia. Również może przyjść do was w tym momencie, jeżeli wyjdziecie z niskiej energii, bo w niskich energiach nie ma szans tego y, tak jakby doznać, doświadczyć, tak? Możecie, y, może przyjść taka wiedza, taka mądrość, y, którą macie w sobie, tak? Wewnętrzna wiedza, tak? Którą gdzieś tam y, przez poprzednie wcielenia sobie gromadziliście i ona nagle wyjdzie, wyjdzie tak jakby na zewnątrz. Usłyszycie to, tak? To jest zablokowane w was. I żeby to usłyszeć, trzeba wejść mocno w siebie i wyjść na pewno z tych niskich energii tutaj. Wejść w wyższe wibracje, tak? I tego Wam życzę oczywiście. Będę kończyła. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.